Szczęść Boże, coś wam powiem. Jedni marzą o stabilnej pracy i własnym mieszkaniu, i zdrowiu. Inni o podróżach, o spokojnej rodzinie, o wygodzie. Nikt spontanicznie nie wpisuje na taką listę ubóstwa, płaczu, głodu czy prześladowań. A Jezus właśnie tę sytuację wskazuje jako drogę do błogosławieństwa. To nie pasuje do naszego myślenia. My wolimy uciekać od trudności, a On mówi, że właśnie tam kryje się prawdziwe szczęście. Błogosławieństwa nie są nagrodą za cierpliwe znoszenie życia, ale obietnicą, że Bóg szczególnie jest blisko w tym, co wydaje się porażką. Głód, ubóstwo, płacz. To chwile, w których człowiek uczy się zależeć od Boga, a nie od siebie. Kiedy wszystko się układa, łatwo jest uwierzyć, że to jest tylko moja zasługa. Kiedy brakuje, człowiek zaczyna wołać i wtedy doświadcza, że Bóg naprawdę przychodzi. Nie chodzi o to, by cierpienia szukać, ale by zobaczyć, że nie musi ono być końcem, ale że może stać się przestrzenią spotkania. Święty Ambroży pisał, że ubogi w duchu to ten, kto nie pyszni się w sercu, nie szuka wielkości, lecz pokłada nadzieję w Bogu. To pokazuje, że Jezus nie gloryfikuje biedy, ile mówi o postawie serca. Ubogi w duchu może być ktoś, kto ma niewiele, ale i ten, kto posiada wiele, lecz nie czyni z tego swojego ubóstwa. Płaczący mogą doświadczać pociechy nie dlatego, że łzy znikną jak ręką odjął, ale dlatego, że Bóg przechodzi przez cierpienie razem z nim. Głodni mogą doświadczyć nasycenia, które nie kończy się pełnym żołądku, ale daje pokój serca. Prześladowani mogą odnaleźć sens, bo wiedzą, że cierpią z powodu wierności temu, który zwyciężył świat. Te słowa Jezusa są też ostrzeżeniem. Biada sytym, bogatym, chwalonym. Nie dlatego, że dobrobyt sam w sobie jest zły, ale dlatego, że bardzo łatwo wtedy zamknąć się na Pana Boga i na drugiego człowieka. Człowiek, który ma wszystko, bywa ślepy na potrzeby innych, a jego serce powoli twardnieje. Ewangelia nie jest więc tylko pocieszeniem dla biednych, ale również wezwaniem do nawrócenia dla tych zadowolonych i sytych. W praktyce można to przełożyć na codzienne wybory. Błogosławieństwem jest umieć dzielić się, nawet jeśli sam mam niewiele. Błogosławieństwem jest umieć zapłakać, a nie udawać twardziela. Błogosławieństwem jest odważyć się iść pod prąd opinii innych, kiedy wierność sumieniu tego wymaga. A biada zaczyna się tam, gdzie człowiek zatrzymuje się wyłącznie na sobie. Jezus proponuje inne spojrzenie na szczęście, nie powierzchowne, nie tymczasowe, ale takie, które wytrzymuje próbę czasu i cierpienia. To szczęście zakorzenione w Bogu, który nie obiecuje łatwego życia, ale daje życie pełne sensu.
Błogosławieństwa mogą stać się drogowskazem w pracy, w rodzinie, w relacjach. Ubogim w duchu mogą być ci, którzy nie uzależniają poczucia własnej wartości od tego, co mam na koncie, czy jak mnie widzą inni. Głodnym sprawiedliwości jestem, kiedy nie godzę się na krzywdę, choćby wymagało to odwagi. A prześladowanym staję się, gdy ktoś wyśmiewa moją wiarę, a ja nie wstydzę się tego, kim jestem. A płaczącym mogę być wtedy, gdy nie uciekam do emocji, lecz pozwalam, by one otworzyły mnie na Pana Boga i na drugiego człowieka. Tylko wtedy Ewangelia przestaje być zbiorem pięknych słów, a staje się opisem mojego własnego życia. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.